Dzisiaj w naszej szkole odbywają się spotkania wigilijne. Jest to też ostatni dzień przed przejściem na nauczanie zdalne. Chodźmy zobaczyć, co o tym sądzą uczniowie naszego liceum. W przejściu na zdalne nauczanie.
Myślę, że jest to zdecydowanie utrudnione niż takie stacjonarne, bo jest też na pewno większe zmęczenie po kilku godzinach przed komputerem.
Dzisiaj w naszej szkole odbywają się również spotkania klasowe. Co twoja klasa przygotowała?
No, na pierwszym miejscu są oczywiście pierogi, wiadomo. E, będziemy robili też własne pierniki. Nasza koleżanka obecna tutaj e, przygotowała się pierniki, będziemy je samodzielnie według własnych potrzeb jakby dekorować.
Co sądzisz o zdalnym nauczaniu?
E, moim zdaniem, e, jakby to powiedzieć, e, na pewno ja lubię zdalne nauczanie, ponieważ mogę się wyspać. E, no i też łatwiej przyswajam wiedzę, bo mogę się bardziej skupić przy komputerze, nikt mnie nie rozprasza i po prostu preferuję zdalne nauczanie mimo wszystko i tak.
Dobrze, w naszej szkole odbywają się również dzisiaj spotkania wigilijne. Co twoja klasa przygotowała?
E, Moja klasa przy- na pewno e, zrobiliśmy sobie pierogi, zamówię, mieliśmy też barszcz, a czy będziemy mieli? E, No i jestem przebrany za choinkę, jak widać.
Super, dziękuję bardzo. Co sądzicie o zdalnym nauczaniu?
Dobrze.
E, Myślę, że zdalne nauczanie jako tako y, nie jest do końca dobrym pomysłem, bo nie chodzimy do szkoły, nie spotykamy się z rówieśnikami, ale mamy też dzięki temu trochę wolne, możemy odpocząć od roku szkolnego. No ale wiadomo, mózg i w ogóle jest nam też ciężej pracować nad lekcjami, ale myślę, że większość osób lubi zdalne. Ja też lubię zresztą i nie mogę się doczekać trochę.
Bardzo męczące jest, to trzeba przyznać, no bo jednak siedzenie przy tym laptopie osiem godzin nie jest fajne.
Tak, tak.
No nie jest fajne, jest lipa totalna, męczy strasznie.
Dzisiaj w naszej szkole odbywają się również spotkania wigilijne. Co wasza klasa przygotowała?
Em, Spotykamy się dzisiaj w ósemce i również mamy Wigilię. Zamówiliśmy pierogi, różne ciastka, przynieśliśmy y, ze swoich domów róż- różne rzeczy, jakieś serwetki, sztućce i mamy też głośnik, będziemy słuchać świątecznych piosenek i mam nadzieję, że też fajnie wyjdzie i będzie miło.
Super, dziękuję bardzo.
Myślę, że zależy, pod jakim względem na to patrzeć. E, Na pewno umierają przez to relacje między ludźmi, ale myślę, że jest to na pewno plus do ocen, bo no wiadomo, jak to bywa na zdalnym, to oceny jednak są wyższe i lepsze.
Dzisiaj w naszej szkole odbywają się również spotkania wigilijne. Co twoja klasa przygotowała?
E, My mieliśmy prezenty robione sobie, wiadomo, wzajemnie klasowo, bo stwierdziliśmy, że żeby był taki vibe świąteczny i w ogóle to zrobimy sobie małe upominki. No i wiadomo, tam jakieś jedzenie, żeby jednak był ten e, akcent świąteczny.
Myślę, że na ten czas, na jaki jest to zaplanowane, to nie będzie problem, ale jakby było na dłuższą metę, to raczej nie byłbym z tego zadowolony.
Dzisiaj w naszej szkole odbywają się również spotkania wigilijne. Co twoja klasa przygotowała?
No więc my przygotowaliśmy taką wigilię na słodko, mamy pierniki, ciasta, ale do tego jeszcze będzie barszcz, także myślę, że wyjdzie wszystko fajnie.
Na temat zdalnego nauczania.
Bardzo fajna sprawa. Podoba mi się ten pomysł.
Dzisiaj w naszej szkole odbywane są również y, wigilie klasowe. Y, Co twoja klasa przygotowała?
Pierogi ze wschowianki i, i imprezka.
Super, dziękuję bardzo. Co sądzicie na temat zdalnego nauczania?
Nie ma sprawy.
E, super, będzie można dłużej spać i grać na lekcjach.
Ja mam podobne zdanie, można wstawać o piętnastej i nic nie robić. Taka, wiesz, normalność <laughs> wakacyjna.
Y, W naszej szkole odbywają się dzisiaj wigilie klasowe. Co wasza klasa przygotowała?
E, <laughs> catering, catering ze wschowianki i ciasto.
Catering. No i jeszcze obrusy białe, fajne, takie ładne. No.
Co sądzisz o zdalnym nauczaniu?
Ja uważam, że to coś y, złego ze względu, że dużo omijamy na zdalnym i niekoniecznie wszyscy się na tym y, konkretnie skupiamy, bo w domu nie też nie mamy takich warunków super jak w szkole.
Dzisiaj w naszej szkole odbywane są również y, wigilie klasowe. Co twoja klasa przygotowała?
Mhm. No my będziemy jeść takie typu pierogi, takie wiesz, yy, przy- yy, głównie swoje takie przynosimy, jakieś pierniczki i to chyba wszystko jedynie. I jedynie dajemy sobie takie paczki nawzajem.
Sądzisz o zdalnym nauczaniu?
No, według mnie to zależy od ucznia, gdyż e, można powiedzieć, że zdalne nauczanie pozwala nam się skupić na przedmiotach e, potrzebnych w przyszłości. Nie musimy się skupiać na tych niepotrzebnych przedmiotach jak muzyka, plastyka, to zależy od szkoły, która e, akurat wprowadza ten przedmiot. I no, coś takiego. Nie?
Dzisiaj w naszej szkole odbywane są również spotkania świąteczne. Co twoja klasa przygotowała?
Wie pani co, szczerze to nie wiem, ale pierogi?
Dzień dobry, co sądzi pani o zdalnym nauczaniu?
Zdalne nauczanie to temat, który budzi mnóstwo kontrowersji. Nie ukrywam, że wolę spotykać się z uczniami w warunkach szkolnych stacjonarnie, aczkolwiek jeśli jest sytuacja taka, że musimy być na zdalnym nauczaniu, wówczas staram się też, żeby lekcje były ciekawe, żeby angażowały uczniów, żebyśmy się nie, na nich nie nudzili, a jednocześnie zdobywali wiedzę tę, która jest zgodna z podstawą programową.
A czy w trakcie przerwy świątecznej będzie pani tęskniła za uczniami?
No, oczywiście, ja zawsze jak mam trochę wolnego, to z jednej strony bardzo się cieszę, że mogę trochę odpocząć od szkoły, ale z drugiej strony tęsknię za moimi uczniami, bo, bo lubię pracę nauczyciela.
Dziękuję bardzo. Co sądzisz o nauczaniu zdalnym?
Myślę, że nauczanie zdalne w ogóle nam nie jest potrzebne, ponieważ na nauczaniu zdalnym nikt się nie skupia na lekcjach, a jak już to bardzo mała część osób i Nie jest to tak efektywne jak nauczanie stacjonarne.
Dzisiaj w naszej szkole organizowane są również spotkania klasowe. Co przygotowała Twoja klasa?
My spotykamy się w klasie, każdy z nas przyniósł albo łóżka, albo pierogi. Idziemy jeszcze na łyżwy. No i to w sumie tyle.
Super, dziękuję bardzo.